Być w projekcie, proszę mnie nagrać.
Oczywiście już musi nagrywać tutaj jakieś... Yy...
No elo. On nic nie będzie robić.
Za...
Tak wyglądają nasze wypady na deskę.
Jak się czujesz? Zajebiście. I tak. Nie ma tak. Nie ma. Dawaj, dawaj, dawaj! Leci, leci!
Gdybym tylko do czarów ja miał dostęp, bym bałuty przeniósł na Majorkę. Nie obchodzą mnie trendy, ale brawo wolę oceanu błękit jak z Galapagos. Plaża, słońce, skala konkret, dla nas stopnie temperatury w normie. Hamak Walkman, w barach z ponczem, nie problem, się nie bój o hałas po dziesiątej. Relaks i luz niemal zmienia nasz grunt. Nie ma, że melanż bez nie na tu enigmatic, oderwa mnie od pracy. Więcej atrakcji od Las Vegas kasyn. B-boy klasyk, do góry nogami, podróże do granic możliwości między figurami. Chcę zobaczyć dla ludzi jak magik, sami swoi między nimi chmury, klubem lub ekranik. Nie ma z szampana kaskad, za to żar bije z nas, jakby tu był Madagaskar. Daj mi tu beats mega blasta, nie ma biednych, bogatych, tylko free, dawaj Majka.
Tak zwanej
Cała prawda, sala nas jak łycha pięć, tylko grill na wakacjach.
To wbijaj na deskę i lecimy. No dawaj.
Raz, dwa, sprawdzam ziołowe bogactwa, astma nie daje mi żyć, życie daje mi asfalt.
I wish I could take my hood up out of here and move my block to a tropical atmosphere. I build a studio on an island, a life with no stress. This is happiness. We can make our music on the beach, and we could dance with the sand under our feet. There's no need for money on this island, 'cause everything is free. We got everything we need.
Co poza tym, jak komenda serce mam astigmatic, oddycham powietrzem na astygmatyzm. Pogoda na szczęście mam jasny grafik, to droga na miejsce stan, mapy trafik.
Bro.
Życie w korkach, godziny, minuty, nie ma czasu na kontakt.
Dajmy to.
Przeniósłbym bałuty na wyspy Zielonego Przylądka, mi pasuje jak Oreo do lolka.
Ale ty nie pijesz. Ty dzisiaj nie pijesz.